Rzeczywiście w dzisiejszych czasach warunki do inwestowania są dość złożone. Z jednej strony mamy różnego rodzaju napięcia w gospodarkach światowych, czyli mamy wysoką inflację, obawy o wzrost gospodarczy, obawy o recesję, mamy różne turbulencje polityczne w takich krajach jak Wielka Brytania, w których wydawałoby się, że jest tam od lat stabilna sytuacja polityczna, a tymczasem odchodzi minister finansów. Więc tego typu zjawiska na całym świecie nie sprzyjają inwestowaniu i są dużym wyzwaniem dla inwestorów, w szczególności inwestorów indywidualnych. Dodatkowo w Polsce, jako niestety kraju przyfrontowym, nakłada się na to wojna na Ukrainie, która też odstrasza niektórych inwestorów zagranicznych, którzy wolą na wszelki wypadek nie zbliżać się tam, gdzie trwa wojna, mimo że oczywiście skutki tej wojny wprost w Polsce są względnie mało widoczne i nie wpływają tak wprost fundamentalnie na polski rynek kapitałowy. Natomiast poprzez wysokie ceny energii, poprzez rosnącą inflację, niestety nie sprzyjają wycenom i nie sprzyjają zachowaniu polskich indeksów. Dlatego bycie inwestorem w dzisiejszych czasach wymaga stalowych nerwów i spojrzenia raczej w dłuższym horyzoncie. Ale żeby nie był to taki obraz w pełni negatywny, wydaje mi się, że w najbliższych miesiącach możemy gdzieś znaleźć się blisko, blisko dna, czyli tego cyklicznego dołka, żeby się tak ładniej wypowiedzieć, i być może koniec tego roku, początek roku 2023 to będą już bardziej sprzyjające okoliczności dla inwestorów do wchodzenia w szczególności na rynek akcji, ale być może też na rynek obligacji i polski rynek tym samym też mocno odżyje.